Witajcie ciekawscy! W ciągu ostatnich kilku dni w międzynarodowej prasie głośno zrobiło się o Angelinie Jolie i wiele osób rozmawiało o aktorce. Jednak po raz pierwszy od wielu miesięcy, jeśli nie lat, nie miało to nic wspólnego z jej dziećmi, Bradem Pittem ani ich walkami w sądzie. Po prostu wszystko wskazuje na to, że jest gotowa iść dalej i ponownie znaleźć miłość. I jak ostatnio, co stało się dość powszechne wśród świata Hollywood, pani Jolie mogła wrócić do swojego ex i to nie tyle partnera, co byłego męża. Rzecz jasna nie mamy na myśli Brada, bo na ich jakiekolwiek dobre relacje raczej nie ma co liczyć. Mówimy o pierwszym mężu Angeliny, Jonnym Lee Millerze, którego możecie znać między innymi z serialu Elementary. Ale skąd wzięły się plotki o ich ponownym możliwym powrocie? Co Angelina robiła w jego mieszkaniu? Pamiętacie, kiedy byli razem i jaki był powód ich rozstania? Jak wyglądał ich związek w przeszłości? I czy Brad miał coś do powiedzenia na temat najnowszych spekulacji? Zostańcie z nami do końca, by dowiedzieć się wszystkiego o tym, czy tych dwoje faktycznie mogło rozpalić swoją miłość na nowo. Zanim jednak przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o łapce w górę i subie naszego kanału, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco z plotkami i informacjami ze świata gwiazd. A zatem, wygląda na to, że Ben Affleck i Jennifer Lopez byli narzeczeni, którzy po kilkunastu latach od rozstania wrócili niedawno do siebie, wywołali pewnego rodzaju refleksję i reakcję w świecie Hollywood. Nagle wiele gwiazd zwraca się w stronę swoich byłych lub krążą plotki, że już próbują naprawić swoje związki z przeszłości. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o Bennifer i ich miłości, którą zaczęli na nowo pielęgnować, polecamy wam nasz poprzedni film, do którego karta właśnie wyświetla się wam na ekranie. To już nie są żadne plotki, to się dzieje naprawdę. Ale teraz posłuchajcie o ostatnich poczynaniach Jolie. Od czasu, kiedy Ben i J-Lo ponownie się spotkali, wielu internautów zaczęło z nostalgią wspominać kultowe hollywoodzkie pary lat dziewięćdziesiątych i początku lat dwutysięcznych. Ale nie tylko. Zaczęły się również dyskusje o tych gwiazdach, o których wszyscy myśleli, że powinni być razem, ale z jakiegoś powodu nigdy nie stali się partnerami. Chociaż jeśli chodzi o Angelinę i Johnny'ego, niewiele osób o nich rozmawiało i może być tego kilka powodów. Z poprzednich małżeństw i związków Jolie najbardziej dyskutowane w prasie były z pewnością te, które dotyczyły Billy'ego Boba Thorntona i Brada Pitta. Rzec można, że chyba wielu zapomniało, że była ona żoną jeszcze Millera i był on jej pierwszą miłością, której zdecydowała się powiedzieć sakramentalne tak. Mogło to również wynikać z faktu, że ich związek nie trwał zbyt długo, a może po prostu niektórzy są zbyt młodzi, by kojarzyć tamte czasy, więc dla wielu najbardziej pamiętnym ze związków Angeliny był oczywiście ten z Bradem Pittem. Zanim zaczniemy mówić o bohaterach dzisiejszego odcinka jako parze i powodach, dla których ich małżeństwo się nie udało oraz o tym, dlaczego ludzie myślą, że znowu są razem, porozmawiajmy trochę o samym Johnnym. Na wypadek, gdyby ktoś z Was nie wiedział, kim on jest, krótko Wam go przedstawimy. Jonathan Lee Miller urodził się piętnastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku w Kingston upon Thames, które znajduje się na obrzeżach Londynu. Jego kariera aktorska sięga początków tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, gdy w wieku dziesięciu lat pojawił się jako niewymieniony statysta w brytyjskim serialu Doctor Who.
Role, które później przyniosły mu rozgłos, sukces i uznanie, to Dave Murphy w filmie Hakerzy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku oraz Simon Sick Boy Williamson w mrocznym komediodramacie Trainspotting z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Ogółem wystąpił w ponad pięćdziesięciu produkcjach. Wielu z Was może kojarzyć go z roli Sherlocka Holmesa w serialu C B S Elementary, który fani zapamiętają jako współczesną aktualizację klasyków napisanych przez Artura Conan Doyle'a. Seria ta składała się łącznie z siedmiu sezonów i trwała od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku, a sam Johnny wyreżyserował nawet kilka odcinków. Przejdźmy jednak do jego związku z Angeliną i początków ich znajomości. Poznali się na planie wspomnianego już filmu Hakerzy. Był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty i w tym czasie oboje byli bardzo młodymi, nieznanymi aktorami. Przełom w karierze Lee Millera nastąpił po premierze tej produkcji, a Angelina zaczęła świecić triumfy trzy lata później, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, po zagraniu głównej roli w filmie Gia. W pewnym sensie miłość, która się między nimi zrodziła, rozkwitła naprawdę szybko. Jednak zajęło to trochę czasu. Według informacji oboje zakochali się w sobie podczas kręcenia filmu, ale po zakończeniu zdjęć nie utrzymywali ze sobą zbyt bliskiego kontaktu. Jednak nieco później ich drogi się połączyły, co z kolei uświadomiło im, że się kochają. I tak po krótkim czasie randek dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku pobrali się, a on miał wówczas dwadzieścia dwa lata, a Angelina dwadzieścia. Chociaż ich zaręczyny i małżeństwo były bardzo szybkie, Jolie ujawniła później w wywiadzie dla The Sun, że w rzeczywistości oboje dyskutowali o możliwości pozostania zaręczonymi przez dłuższy czas. Własnymi słowami aktorka powiedziała, cytujemy: Oboje oświadczyliśmy się sobie nawzajem i oboje mieliśmy pytania do zadania. Zastanawiałam się, czy powinniśmy pozostać zaręczeni przez jakiś czas, ponieważ on miał być w Wielkiej Brytanii, a ja miałam zostać w Los Angeles, ale zdecydowaliśmy się na szybki ślub. Tak więc, jak wspomnieliśmy wcześniej, ceremonia odbyła się dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku i wcale nie była tak efektowna jak wiele hollywoodzkich ślubów. Według magazynu InStyle obecnych było tylko dwoje gości, którymi była mama Jolie, Marcheline Bertrand, a drugim był przyjaciel Johnny'ego. Według ich relacji panna młoda miała na sobie skórzane spodnie i koszulę, na której krwią wypisane było imię jej męża. Wiele osób jednak sugerowało, że wszystko, co doprowadziło do tego, że para powiedziała sobie tak, łącznie z kreacjami, było improwizowane. Angelina opowiedziała o swoich ślubnych strojach w późniejszym czasie i przyznała, cytujemy: Tak poszłam w czarnych skórzanych spodniach, miałam spodnie z zamkiem błyskawicznym. W ostatniej sekundzie założył mi welon, a na nogę założył podwiązkę. Oczywiście mówiła też o motywie krwi, który dla wielu wydawał się dziwny, ale jak wyznała przed ceremonią usłyszała, cytujemy: To twój mąż, zaraz go poślubisz, możesz się trochę poświęcić, żeby było naprawdę wyjątkowo. Tutaj należy przypomnieć, że nie był to jedyny raz, kiedy krew odgrywała rolę w jednym z jej związków. Jak niektórzy z Was mogą pamiętać, podczas drugiego małżeństwa z Billym Bobem Thorntonem para nosiła fiolki, w których znajdowały się krople ich krwi. Ale jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o kontrowersyjnej miłości Jolie i Thorntona, polecamy Wam nasz inny odcinek, do którego link właśnie wyświetla się na ekranie. Na razie zostańcie jeszcze z nami, by poznać najnowsze rewelacje o Angie i Johnnym.
Mówiąc jeszcze chwilę o przeszłości, przed ślubem Lee Miller mieszkał w Wielkiej Brytanii, ale gdy został mężem Angeliny, przeniósł się do Los Angeles, aby móc być ze swoją żoną. Jednak ich wspólne szczęście było krótkotrwałe, ponieważ rok po zawarciu małżeństwa ogłosili, że nie są już razem. Biorąc pod uwagę, że oboje byli bardzo młodzi i oboje byli na początku swoich karier, najprawdopodobniej okazało się, że związek i wszystko, co za nim szło, nie było tak łatwe, jak się spodziewali. I chociaż rozstali się rok po ślubie, dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Angelina złożyła wniosek o rozwód. Oficjalny powód końca małżeństwa nigdy nie został podany, ale z tego, co oboje mówili w wywiadach, byli po prostu młodzi i nie do końca rozumieli, co oznacza małżeństwo. Jolie, która często była postrzegana jako osoba bardzo niezależna i jako wolny duch, wyznała w jednej z rozmów, że czuła się w małżeństwie tak, jakby straciła swoją tożsamość. Jej słowa brzmiały, cytujemy: Nagle jesteś czyjąś żoną i myślisz sobie, och, teraz jestem połową pary, straciłam siebie. Poszliśmy do jakiegoś porannego programu i wszyscy rzucali w nas ryżem i dali nam tostery. Myślałam, muszę odzyskać siebie. Jak wielu z was wie, później Jolie została żoną jeszcze dwa razy. W dwutysięcznym roku wyszła za mąż za Billy'ego Boba Thorntona, a później za Brada Pitta. Jeśli chodzi o Millera, wydawało się, że po związku z Angie poświęcił on swój czas, by skupić się na swoich sprawach zawodowych. Dopiero w dwa tysiące szóstym roku zaczął spotykać się z aktorką i modelką Michelle Hicks, a dwa lata później, w dwa tysiące ósmym, pobrali się podczas lipcowej ceremonii w Malibu. Para doczekała się jednego syna, Bustera Timothy'ego Millera, który urodził się w grudniu tego samego roku, w którym zawarli związek małżeński. Jako rodzina wydawali się szczęśliwi, jednak po dziesięciu latach małżeństwa w dwa tysiące osiemnastym roku doszło do rozwodu. Od czasu rozstania Johnny'ego zarówno on, jak i Angelina zostali singlami w tym samym czasie. Ale co się stało, że po tylu latach ludzie znów zaczęli mówić o nich jako o parze? Cóż, najpierw dodamy, że mimo rozstania lata temu pozostali całkiem dobrymi przyjaciółmi. Kiedy Jolie miała premierę swojego filmu Kraina Miodu i Krwi, Johnny pojawił się na niej, aby wesprzeć jej pracę reżyserską. W jednym z wywiadów Miller wypowiedział się na temat ich związku z przeszłości i powiedział, cytujemy: Nie ma tu żadnych żali ani goryczy. Małżeństwo było czymś, co nie wyszło i prędzej czy później musiałem podjąć decyzję. Zdecydowałem po prostu, że zrobię to wcześniej. A gdy z kolei kiedyś zapytano Angie, co przychodzi jej na myśl, gdy ktoś wspomina o filmie Hakerzy, Jolie odpowiedziała, cytujemy: Cóż, o dziwo miłość. To właśnie tam poznałam Johnny'ego, który wciąż jest moim wielkim przyjacielem, więc myślę o nim, kiedy myślę o tym filmie. A kiedy zastanawiała się nad ich przeszłym związkiem, powiedziała, że nigdy nie walczyli ze sobą ani nie skrzywdzili siebie nawzajem i dodała, że naprawdę chciała być jego żoną i naprawdę chciała się zaangażować. Zatem czy teraz może to być dla nich idealny czas, aby spojrzeli wstecz na swoją dawną miłość i spróbowali ponownie? Otóż może. Ostatnio Jolie była widziana, jak opuszczała apartamentowiec Millera w dzielnicy Dumbo w Brooklynie, gdzie według E! News aktor ma mieszkanie za trzy miliony dolarów. Page Six zamieściło zdjęcie aktorki przybywającej do budynku z butelką wysokoprocentowego napoju. Według publikacji przyjechała sama i wyszła około trzech godzin później. Czyżby eksmałżonkowie znaleźli idealny czas na nadrabianie zaległości?
Biorąc pod uwagę, że Jolie mieszka w Los Angeles, czy przeleciała przez kraj tylko po to, by pobyć ze swoim potencjalnym nowym mężczyzną? Hmm, nie do końca. Według magazynu People była w Wielkim Jabłku z sześciorgiem dzieci, gdzie celebrowała swoje czterdzieste szóste urodziny. Według źródeł bliskich Jolie jej pociechy cieszyły się czasem spędzonym jako rodzina, odwiedzając muzea i po prostu spędzając wspólnie czas. Jak więc myślicie, czy aktorka skorzystała z okazji bycia w mieście, aby odwiedzić swojego starego przyjaciela, a może było tam coś więcej? Magazyn People uważa, że wizyta ta mogła być nieco bardziej niewinna. Wspominaliśmy, że Johnny ma trzynastoletniego syna Bustera, a publikacja sugeruje, że powodem, dla którego Angie go odwiedziła, było to, że jej syn Knox jest z nim zaprzyjaźniony i że również był obecny podczas wizyty. Chociaż zdjęcia, które opublikowało Page Six, pokazywały tylko Jolie bez syna. I tutaj ważne pytanie, czy Pitt odniósł się w jakiś sposób do tego rzekomo romantycznego spotkania Jolie i Lee Millera? Na ten moment raczej nie. A widząc doniesienia, że Angelina może chcieć odwołać się od decyzji sądu, który przyznał mu opiekę nad ich dziećmi, może mieć teraz inne rzeczy na głowie. W maju sędzia orzekł na korzyść aktora World War Z, aby ten mógł dzielić wspólną opiekę pomimo wcześniejszych twierdzeń Jolie o domniemanej przemocy domowej. Według U S Weekly akta sądowe wskazują, że była para aktorów ma kolejną rozprawę wyznaczoną na dziewiątego lipca, podczas której apelacja Jolie zostanie rozpatrzona przez komisję składającą się z trzech sędziów. Według Independent ich prawnicy otrzymali czas na przedstawienie swoich argumentów. Powiedzcie ciekawscy, co myślicie o plotkach dotyczących Angeliny i Johnny'ego? Czy chcielibyście, aby znów byli razem? Czy uważacie, że ta wizyta była tylko nadrabianiem zaległości, zabawą dla dzieci, a może czymś więcej i znacznie bardziej dotyczącym spraw damsko-męskich? Dajcie znać, bo my jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, a jeśli podobał się wam ten odcinek, polećcie go znajomym. Do usłyszenia już jutro, cześć!